Coś jest za krótkie, za długie, za ciemne, za jasne, za miękkie, za twarde. Coś klikniemy, coś odskoczy, coś się zamknie. 13 najgorszych rozwiązań wnętrzarskich. Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim wnętrzarskim kanale. Dzisiaj kolejny poniedziałek, zapraszam na kolejną dawkę wnętrzarskich historii. Ja nazywam się Karolina Szyszka, a na tym kanale posłuchacie o tym, jak prowadzę własną firmę, pracownię wnętrzarską, która nazywa się Grupa Nono, oraz opowiadam o swojej pracy, o swojej największej pasji, czyli właśnie projektowaniu wnętrz. W dzisiejszym odcinku będą historie takie troszeczkę mniej pozytywne. Dzisiaj nie będzie o tym, co jest teraz modne, co jest teraz w trendach, co jest funkcjonalne, co polecam, co się sprawdza, co jest najpiękniejsze na świecie i co teraz zostało świeżo zaprojektowane przez najbardziej znanych projektantów. Dzisiaj będzie o najgorszych rozwiązaniach we wnętrzu, o największych błędach, które ja ze swojej perspektywy zaobserwowałam lub widzę, że one mogłyby być bardzo frustrujące we wnętrzach. Temat błędów projektowych już się u mnie na kanale pojawił. Zapraszam Was serdecznie, jeżeli chcecie posłuchać o tym, jakie ja błędy projektowe z moją pracownią popełniłam. Możecie tutaj kliknąć link w bio. Natomiast dzisiaj opowiem Wam o takich błędach, które gdzieś tam zaobserwowałam lub widzę, że one mogą być po prostu dla moich klientów kłopotliwe i staram się ich bardzo wystrzegać. Na sam początek warto powiedzieć, że każda realizacja, każde wnętrze, nawet bardzo dobrze zaprojektowane w formie książki projektu, bardzo skomplikowanej dokumentacji, jest przestrzenią, która daje ogromne spektrum do błędów, do momentów, gdzie coś nie pójdzie zgodnie z planem. I każda realizacja ma takie momenty, że coś jednak może się wysypać, może pojawić się jakiś błąd, coś zostanie niedopilnowane lub z braku świadomości, czy też braku komunikacji między wykonawcą na przykład a projektantem może dojść do niezgodności i w konsekwencji uzyskamy rozwiązanie, które dla nas nie będzie funkcjonalne, które będzie po prostu błędne, będzie złe i będzie nam przeszkadzać w funkcjonowaniu na co dzień. Osoby, które posiadają wiedzę niezbędną do tego, żeby zaprojektować wnętrze, a potem je dobrze zrealizować, pomogą uniknąć tych błędów, których przecież każdy chce po prostu uniknąć. Dlaczego błędów wnętrzarskich warto unikać? No przede wszystkim dlatego, że te błędy, które we wnętrzu się pojawiają, są frustrujące. Coś jest za krótkie, za długie, za ciemne, za jasne, za miękkie, za twarde. Rozwiązania, które mamy błędnie zastosowane, powodują, że coś nie działa. I wtedy w normalnym funkcjonowaniu, gdzie po prostu spodziewamy się, że coś klikniemy, coś odskoczy, coś się zamknie, Nie działa to tak, jak chcemy i denerwujemy się. A błędy mogą pojawić się dosłownie wszędzie. Dlatego ja dzisiaj wymienię Wam 13 błędów, które warto wziąć pod uwagę jako taka przestroga lub też taki sygnał do tego, żeby pewne rzeczy sprawdzić w swoim wnętrzu, by te wnętrza nie miały tych błędów, by one były jednak dobre i dopasowane do Waszych potrzeb. Natomiast to nie są wszystkie błędy, które we wnętrzu możemy popełnić. I dlatego pomyślałam, że te moje 13 błędów to będzie takie preludium błędów, które Wy jeszcze zaproponujecie, które Wy napiszecie w komentarzach, bo przecież każdy z Was z pewnością spotkał się z błędami wnętrzarskimi. Dlatego jestem niesamowicie ciekawa, jakie błędy Wy napotkaliście w swoim życiu. Koniecznie podzielcie się tym, już teraz do tego zapraszam. No i teraz zaczynamy. Zapraszam na 13 najgorszych rozwiązań wnętrzarskich. Pierwszy punkt jest dość dużym tematem, bo generalnie chodzi o oświetlenie, o źle zaprojektowane oświetlenie. Tutaj na przestrzeni tego tematu oczywiście bardzo dużo różnych błędów może się pojawić, natomiast chciałabym nakreślić mniej więcej, o co chodzi. Źle dopasowane oświetlenie do Waszych potrzeb może być niezwykle frustrujące, dlatego że każde oświetlenie, które pojawia się we wnętrzu, ono spełnia jakąś funkcję. Albo doświetla całą przestrzeń, albo tworzy klimat, albo dekoruje dane rozwiązania we wnętrzu. I jeżeli w niewłaściwy sposób użyjemy konkretnych rozwiązań, to wtedy funkcjonowanie we wnętrzu i wykonywanie pewnych działań będzie po prostu utrudnione. Przykład. Jeżeli mamy jadalnię, stół, to każdy marzy o tym, żeby widzieć, co znajduje się na stole, gdy przy tym stole siedzimy. Jeżeli jest dzienne światło, to oczywiście nie ma problemu, ale w sytuacji, gdy mamy już noc, gdy mamy wieczór i chcemy tą przestrzeń doświetlić, to idealnym rozwiązaniem byłaby lampa nad przestrzenią stołu. I takie rozwiązanie nie jest też wcale oczywiste. Może się zdarzyć, że lampy nad stołem nie mamy, że mamy na przykład tą lampę przesuniętą względem stołu i po prostu te dwa elementy wnętrza nie spotkały się. Jest to bardzo frustrujące, dlatego światło na blacie jak najbardziej powinno się pojawić. Kolejne frustrujące rozwiązanie w temacie oświetlenia. Oświetlenie rozproszone górne na przykład w kuchni, jednak jest ono za naszymi plecami, gdy stoimy przy blacie roboczym. Czyli nie mamy oświetlenia nad blatem. Jeżeli kroimy coś wieczorem, przygotowujemy jakieś posiłki, nie widzimy dokładnie, co tam się dzieje. Po prostu mamy światło zasłonięte swoim ciałem, ponieważ światło znajduje się za nami. Tutaj dorzuciłabym do tematu oświetlenia również źle zlokalizowane łączniki do oświetlenia. W ogóle zła konfiguracja, czyli nieintuicyjna. Wchodzimy do wnętrza, chcemy zaświecić światło i na przykład robimy to instynktownie po prawej stronie, na przykład wchodząc do sypialni. Jeżeli tego łącznika tam nie będzie, to zaczynamy go szukać. I są takie sytuacje, że nie jesteśmy w stanie nauczyć się tych rozwiązań, które są źle zaprojektowane, więc zawsze to kuleje w naszych wnętrzach i powoduje u nas frustrację.
Oczywiście tych błędów w oświetleniu jest mnóstwo, więc czekam na Waszą inicjatywę i Wasze pomysły, natomiast ja przechodzę do punktu drugiego. Punkt drugi to za mało przechowywania w stosunku do posiadanych rzeczy. Czyli bardzo często spotykana sytuacja, że mamy tak dużo rzeczy, że nie jesteśmy w stanie ich ładnie poukładać. Każda rzecz, którą mamy, nie ma swojego miejsca, tylko gdzieś one się tak rozchodzą po wnętrzu, tworząc chaos, bałagan. Jest to bardzo częsty błąd, czy też w ogóle problem spotykany we wnętrzu. My, ludzie, mamy taką tendencję, że lubimy jednak chomikować i przechowywać dużą ilość rzeczy w naszych wnętrzach. Czasami, a nawet może nawet bardzo często, jest tak, że tych rzeczy mamy za dużo w stosunku do swoich możliwości, które mamy w mieszkaniu. Ważne jest to, żeby mieć tyle rzeczy, ile rzeczywiście pomieści nasze mieszkanie, bo niezależnie od tego, czy mamy mieszkanie 50-metrowe, czy 100, czy 150-metrowe, to ta ilość rzeczy nie może rosnąć w nieskończoność. Zdarzały mi się w czasie mojej działalności projektowej sytuacje, gdy klienci byli niepocieszeni, że nie mają więcej szaf, że nie zaplanowaliśmy więcej przechowywania w ich mieszkaniu. Jako projektant uważam, że budowanie szaf, tworzenie schowków, miejsca do przechowywania musi mieć swój koniec. Nie jesteśmy w stanie, znaczy inaczej, może jesteśmy w stanie, ale nie powinniśmy zabudowywać maksymalnie swojego mieszkania. Nie po to kupujemy mieszkanie, żeby w całości zabudować je szafami. Potrzebujemy pewnej przestrzeni i ilość przechowywania powinna być dopasowana do proporcji całego wnętrza, wszystkich funkcji, które w tych wnętrzach się przecież znajdują. W pewnym momencie, gdy mamy za mało tego przechowywania w stosunku do swoich posiadanych rzeczy, no to trzeba się zastanowić, czy zmniejszamy ilość posiadanych rzeczy, czy może zmieniamy mieszkanie, bo w tym mieszkaniu po prostu nie jesteśmy w stanie już z wszystkim się zmieścić. Reasumując, ważne, żeby mieć odpowiednią ilość przechowywania i trzeba to wyważyć, budując odpowiednią ilość miejsca do przechowywania oraz kumulując odpowiednią ilość rzeczy, tak żeby to ze sobą mogło się spotkać. Trzeci punkt jest też bardzo taki pojemny, jeżeli chodzi o błędy, które mogą w tym temacie się wydarzyć. Tutaj chciałabym wspomnieć o rozwiązaniach niedopasowanych do stylu naszego życia. Jest tak, moi drodzy, że nie wszystko jest dla wszystkich i nie każdy przy danym rozwiązaniu dobrze się czuje. Niektórzy dużo gotują, potrzebują mieć dużą kuchnię, dużą ilość blatu roboczego, bardzo dużo przechowywania na garnki, zastawę. Inni gotują mniej i tą kuchnię mogą sobie zmniejszyć, zrobić taką wersję bardzo basicową, podstawową, a na przykład dzięki temu powiększyć przestrzeń salonu. I teraz bardzo ważne jest to, żeby dopasować tą przestrzeń, w której my żyjemy, do stylu naszego życia. Myślę, że ten błąd najczęściej wynika z tego, że nie mamy pojęcia, jak my w tym wnętrzu funkcjonujemy. Nie mamy świadomości, co nam jest potrzebne, jak działamy w tym wnętrzu. Więc zanim zaprojektujemy sobie tą naszą nową, ukochaną kuchnię, zastanówmy się, jak my w tej kuchni chcemy funkcjonować. Czwarty punkt: wszelkiego rodzaju kolizje. To jest temat niezwykle frustrujący.
Czyli na przykład otwieranie drzwi wewnętrznych nakłada nam się na siebie, drzwi mają ze sobą kolizję. Otwieramy drzwi do łazienki, w tym czasie ktoś wychodzi z sypialni i kolizja, drzwi uderzają o siebie. Otwieramy szafę, szafkę kuchenną i szafka koliduje nam na przykład z karniszem, albo z grzejnikiem, albo z gniazdkami. Takie sytuacje bardzo często są trudne do przewidzenia. Czasami nie mamy świadomości, kiedy ta kolizja może powstać. Na szczęście u mnie w pracowni mamy te tematy bardzo mocno dopracowane, więc już jak tylko widzimy pewne zależności, to lampka nam się zapala i unikamy tych kolizji, stosując pewnego rodzaju zabiegi projektowe, by tych kolizji po prostu nie było. Kolizje są frustrujące, ponieważ otwierając na przykład drzwi, po prostu wychodzimy z pomieszczenia i nie myślimy o tym, że w coś możemy uderzyć. Albo jeżeli nauczymy się, że tutaj trzeba za każdym razem uważać, żeby nie uderzyć o jakiś element, który znajduje się na ścianie, to musimy o tym pamiętać i to wymaga od nas cały czas pewnego rodzaju skupienia i uważności. Piąty punkt, też taki mój ulubiony, ważny, przestroga dla wielu osób, prysznic walk-in. Rozwiązanie bardzo popularne. I teraz uwaga, jest to rozwiązanie fajne, funkcjonalne, ale tylko w sytuacji, gdy zastosujemy odpowiednią długość szyby naszej przestrzeni prysznicowej. Czyli jeżeli zastosujemy zbyt krótką szybę, zbyt krótką przegrodę, to po prostu woda, która rozlewa się w różnych kierunkach, biorąc prysznic, będzie się wylewać na środek łazienki lub będzie chlapać na inne przestrzenie, ściany, meble, które znajdują się w okolicy. Na pewno jest to rozwiązanie, z którym da się żyć, bo nie zawsze każda łazienka daje nam bardzo duże możliwości, jeżeli chodzi na przykład o długość właśnie tej szyby. Natomiast fajnie, gdy ta szyba ma jednak odpowiednią długość. Punkt szósty. Za krótka lub za długa wylewka naszej baterii umywalkowej, czy też wannowej, czy też w kuchni przy zlewie. Och, to jest rozwiązanie, które naprawdę potrafi spędzać sen z powiek. Są sytuacje, nieraz to już zaobserwowałam, gdy mamy na przykład ogromny, piękny zlew, który daje nam bardzo duże możliwości, jeżeli chodzi o mycie naczyń, o przygotowywanie posiłków, o mycie warzyw, ale przy takim rozwiązaniu woda nam się leje dosłownie przy samym rancie zlewu, czy też umywalki, więc jeżeli chcemy umyć ręce, to nie w wygodnym miejscu na samym środku, tylko gdzieś tam blisko i no wiadomo, można z tym żyć, ale po co? Dlatego bardzo ważne jest to, żeby do danego zlewu, do danej umywalki dopasować odpowiednią długość wylewki. Siódmy punkt. Za niski lub za wysoki blat roboczy w kuchni w stosunku do naszego wzrostu.
To jest niezwykle ważny punkt i jako projektanci wiemy u mnie w pracowni, że wysokość kuchni to nie jest kwestia standard jest taki, więc dajemy na 90, 92 czy 86. Dajemy zawsze wysokość kuchni taką, jaka jest odpowiednia do wzrostu danej osoby. I te wysokości, moi drodzy, są różne, bo przecież ten wzrost nasz również się zmienia. Dlatego osoba, która ma 1,50 m, będzie miała zupełnie na innej wysokości blat roboczy niż osoba, która ma 1,95 m. I to jest oczywiste. Warto o tym pamiętać, ponieważ rzeczywiście, gdy mamy niedopasowaną wysokość blatu do swojego wzrostu, to może być to bardzo niefunkcjonalne, niewygodne, bo na przykład gdy mamy za wysoko zlew, blat, to może nam ściekać woda po rękach, co moim zdaniem oczywiście jest bardzo niefunkcjonalne, ale to pewnie też się ze mną zgodzicie. Są sytuacje problematyczne, gdy jedna osoba ma 1,50 m, druga ma 1,90 m i co wtedy? Dwa blaty w kuchni? No tutaj niestety trzeba się jakoś dogadać i uzgodnić, które rozwiązanie dla wszystkich będzie najbardziej korzystne. Pewnie trzeba się spotkać gdzieś w połowie drogi. Punkt ósmy. Zapisałam sobie tutaj bardzo ważną rzecz, która też czasami się we wnętrzach pojawia, czyli kiepskie systemy obsługujące szafki, czyli na przykład prowadnice do szuflad, czy też zawiasy do szafek. Mam tutaj na myśli systemy, które pojawiają się w zabudowach kuchennych, czy też zabudowy w łazienkach, w sypialni. Wszystko, co we wnętrzach może się pojawić. Czasami, gdy szukamy oszczędności, możemy na tych systemach właśnie zaoszczędzić sporo pieniędzy. Kuszące jest to, żeby wybrać słabsze rozwiązania, bo przecież to i tak pracuje, więc wydaje się, że nie jest potrzebne to w bardzo wysokiej jakości. Natomiast w momencie, kiedy taką kuchnię realizujemy i ktoś już długi czas funkcjonuje w tym wnętrzu, wysuwa te szuflady, otwiera szafki, zamyka, to dopiero wtedy każdy może przyznać tą rację, że jednak te systemy są bardzo frustrujące, gdy są słabszej jakości. Szuflady się nie domykają, szafki trzaskają, bo nie ma cichego domyku. Tipony trochę działają, trochę nie działają. Jeżeli dociążymy szufladę dużą ilością kilogramów, ta szuflada działa jeszcze inaczej. Te systemy zaczynają opadać, zaczynają nam się krzywić fronty. No i w pewnym momencie ta kuchnia już nie wygląda tak jak w dniu odbioru, w dniu montażu stolarza, więc rzeczywiście słabe prowadnice czy też zawiasy zaliczam do jednych z najgorszych rozwiązań, jakie można sobie zapewnić we wnętrzu. Punkt dziewiąty. Tutaj chciałabym powiedzieć o gniazdach wtykowych, gniazdkach, które w każdym wnętrzu się pojawiają. Tak jak przy oświetleniu wspomniałam, ich lokalizacja jest bardzo ważna oraz ich ilość. Są pewne standardy, które się stosuje, natomiast bardzo często te standardy nie są w ogóle dopasowane do potrzeb danej osoby.
Niektóre osoby potrzebują bardzo dużą ilość gniazd, ponieważ korzystają z wielu różnych urządzeń w swoich wnętrzach. Natomiast są osoby, które na przykład potrzebują tych gniazd mniej, ale w konkretnych miejscach. Jeżeli nie zapewnimy sobie gniazd w odpowiednich miejscach oraz ich odpowiedniej ilości, no to musimy się pogodzić z rozwiązaniami typu przedłużacze, rozdzielacze oraz wiele różnych kabli, które biegną po podłodze, kurzą się i są oczywiście mało estetyczne. Lokalizacja gniazd jest również o tyle ważna, że czasami po prostu gniazdo może nam bardzo mocno przeszkadzać w zainstalowaniu, w montażu pewnych rozwiązań. Czyli jeżeli sobie zrobimy gniazdo do zmywarki dokładnie za zmywarką, to gwarantuję Wam, bo mam to już niestety sprawdzone na własnej skórze, że zmywarki nie dosuniecie do ściany, nie zamontujecie jej na równo z wszystkimi frontami kuchennymi, tylko ta zmywarka będzie po prostu wystawać. Dlatego polecam, żeby ilość oraz lokalizację gniazd bardzo mocno przemyśleć i nie sugerować się tym, jak ma sąsiad, koleżanka, przyjaciółka albo co piszą w internecie, tylko zastanowić się, jak Wy będziecie w tym wnętrzu funkcjonować i na przykład gdzie raz w roku postawicie choinkę, bo tam też prąd musi się pojawić. Kolejne rozwiązanie, które może spędzać sen z powiek, które uważam za najgorsze, to zbyt wysoko zamontowany telewizor albo zbyt nisko zamontowany telewizor, czyli zła lokalizacja telewizora. Wbrew pozorom to jest naprawdę totalnie ważny temat, ponieważ możemy niestety przyprawić się o ból szyi. Jeżeli mamy zbyt wysoko telewizor, to musimy napinać odpowiednie mięśnie szyi, przez co po prostu męczymy się i jest to pozycja niewygodna. Dokładnie z taką samą sytuacją spotykamy się, gdy mamy ten telewizor zbyt nisko. Telewizory oczywiście mamy różnej wielkości, mamy różną zabudowę wkoło telewizora, różne sprzęty chcemy tam pomieścić, więc wszystkie te rozwiązania powinniśmy tak ze sobą dograć, żeby uzyskać komfortową wysokość dla naszej głowy, dla naszego wzroku. Przecież to wszystko powinno być również kompatybilne na przykład z wysokością sofy, na której siedzimy oglądając ten telewizor. Więc koniecznie temat do przemyślenia, nie polecam popełnić tutaj błędu. Punkt 11 dotyczy zabudowy kuchennej. W kuchni w ogóle można popełnić bardzo dużo błędów, które potem bardzo będą frustrujące w czasie użytkowania tej przestrzeni. Natomiast jednym z błędów jest zbyt bliskie zamontowanie indukcji w kontekście ściany, czy też zabudowy na przykład lodówki, takiej zabudowy wysokiej. Tak samo jest w sytuacji zlewu. Między wszystkimi urządzeniami AGD czy tymi takimi sprzętami, które pozwalają nam gotować w kuchni, powinny być zachowane odpowiednie odstępy i najgorszym rozwiązaniem, jakie możemy sobie zapewnić, to zamontowanie właśnie takiej indukcji czy zlewu zaraz obok ściany, czy tej zabudowy wysokiej. Przez to mamy bardzo małą swobodę w korzystaniu z tego urządzenia Jeżeli to jest na przykład indukcja czy płyta gazowa, to nawet zabieramy sobie możliwość gotowania na czterech palnikach jednocześnie, bo po prostu te garnki, te patelnie nam się tam nie pomieszczą. Przesuwanie tego, mieszanie, gotowanie w tak wąskiej przestrzeni jest po prostu kłopotliwe. A poza tym dodatkowo ta przestrzeń obok brudzi się, chlapie i trzeba to wiecznie wycierać i sprzątać. Także jeżeli tylko macie taką możliwość, to zachęcam Was do tego, żeby jednak między tymi sprzętami były większe odległości. Punkt 12, bardzo fajny punkt, myślę, że też bardzo mocno frustrujący, mianowicie różnice wysokości między posadzkami. Aktualnie projektując wnętrza, realizując wnętrza, staramy się zawsze, by wszystkie posadzki były na tym samym poziomie, czyli żeby nie było progów albo jakichś uskoków, które wynikają na przykład z grubości danej okładziny, czy też drewna, czy też płytki. Są jednak sytuacje, że nie doszacujemy odpowiednio danych wysokości, danych grubości, na przykład drewna, czy też panelu i wtedy powstają nam takie mikroprogi, które są idealną przestrzenią do tego, żeby się potknąć. To jest temat, o którym trzeba bardzo wcześnie myśleć, jeżeli chcemy uniknąć tych różnic w posadzce. Oczywiście są do tego jeszcze takie różnego rodzaju listwy łączeniowe, które powodują, że nam się robi taka piękna pochylnia i te uskoki się niwelują, ale umówmy się, to też nie jest najbardziej estetyczne rozwiązanie. Punkt 13. Bardzo ważny punkt, który na pewno jest niezwykle pojemny i możecie tutaj w kontekście tego punktu wymienić wiele przykładów ze swoich wnętrz. Ja sama również z takimi się na pewno spotkałam. W punkcie 13 chciałabym powiedzieć o słabej jakości. Jednym z najgorszych rozwiązań, jakie można sobie we wnętrzach zastosować, jest po prostu słaba jakość, która zaraz po krótkim nawet użytkowaniu może odwdzięczyć się rozklejeniem, odpadnięciem, pęknięciem, czyli pewnego rodzaju zniszczeniem w taki sposób, że nie jesteśmy z danej rzeczy już w stanie korzystać. Temat ten jest przeze mnie bardzo mocno, intensywnie obserwowany, ponieważ najczęściej osoby, które przychodzą do mojej pracowni, oczekują wnętrz trwałych, oczekują wnętrz, które będą ładnie pracować przez długie lata i które nie będą dla mieszkańców kłopotliwe. Po wielu doświadczeniach doszłam do wniosku, że totalnie musimy odrzucić rzeczy, które po prostu są słabej jakości, ponieważ dla mnie to nie jest radość oddawać wnętrze, które w dniu przekazania kluczy pięknie wygląda, ale za pół roku na przykład listwy przypodłogowe odpadają. Deska od WC-tu pęka, gniazdka wyrywają się ze ściany. Nie dość, że to się zepsuło, to jeszcze niestety bardzo długo zbieramy się do tego, żeby ten element wymienić. Więc to wyrwane gniazdko, czy też te Pęknięte deski od WC-tu żyją z nami całkiem długo i nie cieszą nas tak, jak powinno to wyglądać. To wszystkie punkty, najgorsze rozwiązania, jakie chciałam Wam zaprezentować dzisiaj. Tak jak wspomniałam na początku, to nie są wszystkie najgorsze rozwiązania, jakie na pewno na świecie istnieją, więc zapraszam Was do dyskusji i do podzielenia się Waszymi doświadczeniami. Dodam, że dla mnie, dla projektanta, taki feedback jest niezwykle ważny, ponieważ dzięki temu zwiększam swoją świadomość na temat niefunkcjonalnych czy niepraktycznych rozwiązań, które we wnętrzu mogą się pojawić, a o których na przykład jeszcze nie wiem. Dlatego dzięki Waszym komentarzom będę mogła poszerzyć swoją wiedzę i unikać rozwiązań, które nie byłyby satysfakcjonujące dla moich klientów. Zapraszam Was do dyskusji, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia za tydzień.